Taki zapis musisz znać na egzamin maturalny, ponieważ zawsze w zadaniach pojawiają się wzory, które zawierają zapis kreskowy. I mamy propen, czyli widzimy, że każdy kraniec kreski to atom węgla. I w ten sposób tworzymy węglowodór propen z uwzględnieniem wiązania podwójnego. Kolejny przykład. Mamy 5 atomów węgla połączonych ze sobą i możemy zapisać to z uwzględnieniem każdego atomu węgla, wodoru oraz wiązań pojedynczych i wielokrotnych, ale możemy również zapisać to w formie kresek połączonych ze sobą. Każda końcówka kreski to atom węgla. I w ten sposób zapisujemy wiązania pojedyncze, wiązania podwójne i nazywamy związek, czyli pent 2N.